Odpakujmy cały kalendarz adwentowy Haribo. Boże, tu się tyle dzieje, że ja nie widzę jedynki. Małe żelki Haribo świąteczne, dwójka. Klasyczne misie Haribo, trójka. Znowu klasyczne misie Haribo, cztery. Jakieś świąteczne żelki, ale na razie wszystkie są takie zwykłe. Żelki o smaku coli. O! Nie wiedziałem, że Małam też jest od Haribo. Fajnie. Siódemka, to samo co w pierwszym okienku. Ósemka jest większa. Żelki żabki.
Dziewiąteczka.
Choinki i gwiazdki, ale o zwykłym smaku.
Dziesiątka.
Trzy kuleczki mała, zwykłe misie Haribo, Haribo smoczki.
13 jest większe.
Haribo misie, ale z sokiem.
14.
To samo co w pierwszym okienku.
15.
Haribo o smaku coli. 16, w końcu coś innego. Cieniutki pasek Małam o smaku jabłka. Świąteczne Haribo. Znowu żabki.
19.
To samo co w pierwszym.
20.
Haribo smoczki, które były. Małam trzy kulki, też powtórka świątecznych.
23.
Znowu Haribo zwykłe, tylko że z sokiem. No i słuchajcie, 24, tu musi być coś wyjątkowego. Haribo Roulette. Szczerze, ze względu, iż Haribo ma bardzo dużo różnych smaków żelków, to spodziewałem się, że będą tu bardziej różnorodne, a były dość zwykłe. 3 na 5.